Języku ognia, przyjdź i płoń w naszych sercach. Duchu miłości przemieniaj nas.
Przyjdź, Duchu Święty, zapraszamy Cię, prosimy, prowadź nas, bądź z nami, bądź w nas.
Swe pocieszenie nam daj i nim
Naucz nas modlić się, naucz nas być przy sercu Jezusa, przy sercu Maryi.
Duchu nadziei umacniaj nas. Przybądź święty niepojęty z nieba na nas święty
Ty niepojęty Duchu. Podnieśmy nasze dłonie, wołajmy, wychwalajmy, dziękujmy, radujmy się.
Rozpal świętą niepojętą z nieba na nas
Ogarnij nas, amen.
Nią ogarnij
Ogarnij nas, amen.
Języku ognia, przyjdź i naszych sercach.
Sharia le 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 le. Duchu Święty,
Duchu miłości przemieniaj
ognista miłości, ognista światłości, przenikaj nas teraz i zawsze. Maryjo, błogosław naszą modlitwę, nasze śpiewy, nasze uwielbienie Boga naszego. Maryjo, błogosław to spotkanie, to miejsce, naszą wspólnotę, wszystkich pielgrzymów, wszystkich uczestników dzisiejszego spotkania. Przyjdź, Duchu Święty. Maryjo, błogosław. Ty z nieba dla nas, Święty Duchu, spal świętą niepojętą tą miłość, ją ogarnij nas, ogarnij nas, amen. Nią ogarnij nas, amen. Ogarnij nas, amen. Duchu Święty, mówimy Tobie amen. Taria szalamatolocheneketaria. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź. O, przybądź święty, niepojęty, niezmierzony, piękny, wspaniały Boże, Duchu Święty. Przyjdź od Boga Ojca, przyjdź z serca Jezusa. Ogarnij nas, amen.
Ogarnij nas. Amen.
Keria, sharia, le, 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 le. Sharia, le, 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 le. Keria, shekeria, shekeria, keria, kele, shale. Keria, masterio, sterio, steria, steria, steria. Paria, Maranata, Duchu Święty, Pocieszycielu, Obrońco, Duchu Prawdy, Stworzycielu, przyjdź.
Duchu nadziei umacniaj.
Ufamy Tobie i dziękujemy Ci. Dziękujemy Ci, Duchu Święty. Dziękujemy Ci, Jezus, Zbawicielu nasz. Dziękujemy Ci, Boże Ojcze, wspaniały Tato nasz niebieski. Mamy Ojca w niebie. Mamy Jezusa tutaj na ziemi i Ducha Świętego w nas. Ogarnij nas, amen. Ogarnij, ogarnij nas, Shalamelo, Adonai, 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 Adonai. Święty niepojęty, Ty Duchu, świętą niepojętą,
Nieba na nas świętą miłość,
nią obdarnij nas, nią ogarnij nas. Amen. Adonai, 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 shalalelelelelelele. Adonai, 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 Imisholo, Adonai, Adonai, ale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 . Adonai, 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 alelelelele. Adonai, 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 alelelelelele, ari alelele, ali alele. Zachęcam do wspólnej modlitwy spontanicznej, żeby wzywać Ducha Świętego. Duchu Święty, przenikaj nasze serca i działaj w nas teraz szczególnie. Przyjdź, Duchu Święty.
Maria, le, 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 la, lo, Maria, Shalameno, Adonai, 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 le, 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 Adonai, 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 le, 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 Aria, le, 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 Aria, le, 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 Aria, le, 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 Adonai, le, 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 chamalo, Adonai, Adonai, le, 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 Adonai, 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 Ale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 , Alalalalalalalala, Alalalalala, Adonai, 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 Adonai. A teraz zachęcam do <clears throat> uwielbiania, do wysła- wysławiania, dziękowania Panu Jezusowi i Maryi. Dziękujemy Tobie, Panie, za to, że możemy Ciebie poznawać, możemy Ciebie miłować, możemy Ciebie naśladować również poprzez te spotkania. Uwielbiamy Cię, Panie.
Uwielbiamy Cię, Panie.
Maria, Maria, Wesol, Adonai, Maria, Adonai, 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 le, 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 Adonai, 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 Achemeri, ori, ari, le, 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 ari, la, la, ari, le, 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 Adonai, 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 le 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 le, Aria le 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 le, Aria le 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 le, Adonai, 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 Echelelo. Panie, przyjmij nasze uwielbienie, nasze serca, przyjmij y, też nasze wszystkie y, sprawy, które oddajemy Tobie, naszych bliskich, wszystkich, których kochamy, wszystkich, którzy prosili o modlitwę, którzy łączą się z nami teraz przez tą transmisję. <clears throat> Modlimy się Za nasze miejscowości, za Czatachową również, za nasze domy, za nasze rodziny, za pracę nasze. Modlimy się o błogosławieństwo dla dzieci, młodych, którzy kończą rok szkolny, aby dobrze też już niedługo rozpoczęli czas wakacji z Tobą, Panie Jezu, i, i poznawając, poznając Ciebie. E, prosimy, abyś był uwielbiony w tych pośród nas, którzy najbardziej też są cierpiący, którzy e, najbardziej też w Ciebie wierzą, e, którzy najbardziej Tobie ufają. Panie, dotknij tych, którzy ciężko chorują, tych, którzy e, są w smutku, są w lęku, są w takim bólu, w ciemności. Przyjdź do nich wszystkich, Panie. I do tych, którzy właśnie e, też chcemy się modlić za tych, którzy na całej ziemi nie znają Ciebie, którzy na całej ziemi doświadczają różnych utrapień i wierzymy, że przez tę modlitwę będziemy mogli im pomóc, szczególnie prześladowanym chrześcijanom. Przyjdź, Duchu Święty, do tych też spośród nas, którzy proszą o dar poczęcia, proszą o dzieci. Dotknij także tych z, i, i błogosław te osoby, które mają wielodzietne właśnie rodziny, którzy mają właśnie wiele dzieci, ale chcą też otworzyć się na kolejne, bo ufają Tobie, bo Ty jesteś Panem życia, bo Ty jesteś Panem, który chce, żeby jak najwięcej dzieci było, rodziło się dla Twojej chwały, było wychowywanych dla Królestwa Niebieskiego. Przyjdź, Duchu Święty, Kalamaria.
Przyjdź, Duchu Święty.
Teraz zaśpiewajmy jeszcze pieśń piękną do serca Pana Jezusa, bo jest miesiąc poświęcony sercu naszego Zbawiciela, czyli Jezu cichy i serca pokornego. I podnieśmy nasze dłonie i teraz, kiedy będziesz śpiewał, śpiewała tą pieśń, to pomódl się i pomyśl o tej osobie, która najbardziej teraz potrzebuje, czy w twojej rodzinie, czy pośród twoich znajomych, przyjaciół, modlitwę i w tej pieśni oddaj tą osobę sercu Pana Jezusa. Maria, lele, la, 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 la. Jezu cichy
Jezu cichy
i serca pokornego, uczyń serca nasze według serca Twego. Pocieszasz serca strapione, Kamienne, a daj nam wcielone. Cichy mi serca pokornego. Uczyń serca nasze według serca Twego. Ty, który pocieszasz serca strapione, przekamienne, a daj nam, daj nam wcielone, żywe serca, przemienione przez Twoje serce, przez miłość Twojego serca. Daj nam, Mariale, Arioszele, ale, le, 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 ale, Ariale, le, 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 alo. Mishama, Mishamaraj, Ino le la la le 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 le, Adonai, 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 le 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 le. I serca pokornego, serca nasze według serca Twego, który pocieszasz serca strapione, a daj nam wcielony, Jezu cichy i pokornego serca, i serca pokornego, pokornego. Maria, Maria, uczyń serca nasze według serca Twego, według serca Maryi.
Ty, który pocieszasz serca strapione, weź nasze kamienne,
Na wcielone, Jezu cichy i pokornego serca. I se, daj nam swoją łaskę bycia przy Tobie. Oddajemy Ci nasze serca. Włóż je do swojego serca i rozpal nasze oziębłe, biedne serca. Maria, Maria, la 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 la, Maria, la la, Maria, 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 le, Maria, lachemeno, Maria, Adonai, Adonai, Jezu, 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 okaż nam miłosierdzie i całemu światu. Okaż miłosierdzie duszom czyśćcowym. Duchu Święty, uratuj Kościół, odnawiaj Kościół. Jezu, odnów, odbuduj swój Kościół. Serca strapione. Aria, sharia, le, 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 le. Aria, le, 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 le. Aria, la, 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 la. Aria, le, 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 le. Aria, le, le, le. Adonai, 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 le, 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 le. Adonai, Aria, le. Adonai, Adonai, Adonai. Adonai, le, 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 Aria, Aria. Adonai, Ari, Ari, Ale, Ale. Imoshelai, Maria, Maria. Maria, le, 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 le. Ciesza serca strapione, przekamienne, a wcielone. Karia, Jechamala, le, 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 le. Uwielbiamy Twoje serce płonące, ciche i pokorne. Uwielbiamy miłosierne serce, które dobre jest dla nas, które bije miłością do nas. Chwała Tobie, uwielbiamy Cię. Rozlewaj miłosierdzie, rozlewaj, rozlewaj je. Aria le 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 la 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 la. Aria le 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 la. Imesho Adonai le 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 Evecho Hamalelelele, kola la la la, oh, la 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 ya la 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 la, la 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 ya la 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 la, Ario sala Maria le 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 le, Adonai, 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 Jezu, Jezus, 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 Jezu, Jeszua la Maria, le, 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 dotykaj nas, uwalniaj nas i uzdrawiaj, rozpalaj i uświęcaj, przemieniaj i wskrzeszaj. Bądź uwielbiony, umiłowany. Umiłowaliśmy pojawienie się Twoje w nas, w tym miejscu. Tyś ucieczką naszą, twierdzą obronną, skałą ocalenia, życiem bez końca, naszym uzdrowieniem, lekarstwem, pięknym Panem jesteś Ty. Chronisz nas, ufamy Ci. Przyjdź do nas i błogosław nam. Ufamy Tobie bez granic, ufamy Twemu Ojcu. Dziękujemy Tobie, prosimy, błagamy, przepraszamy, żałujemy za wszystko, co było złe. Prosimy o wszystko, co dobre, co Twoje. Jezu, Jezu, uwielbiamy Cię.
Uwielbiamy Cię, uwielbiamy Cię, uwielbiamy Cię, uwielbiamy Cię, uwielbiamy Cię, uwielbiamy Cię, uwielbiamy Cię. Arialalem, halalalala, uwielbiamy Cię, uwielbiamy Cię, hallelujah, halleluja, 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 halleluja. Uwielbiamy Cię, dobry Królu nasz, zraniony Boże nasz, piękny Stwórco nas. Alleluja, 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 le, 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 alleluja, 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 la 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 la, alleluja, alleluja, alleluja. Jezu, ufam Tobie, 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 Jezu, ufam Tobie. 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 Jezu, Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Wszyscy razem, gorliwie. Jezu, ufam Tobie, gorąco sercem. Jezu, ufam Tobie. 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 Ufam Tobie, Jezu, Jezu. Jezu, ufam Tobie, Jezu. Ufam Tobie, Jezu. Ufam Tobie. Amen.